Witajcie! W dzisiejszym odcinku omówimy sobie instrukcje warunkowe w języku programowania Java. Dzisiaj skupimy się na konkretnej instrukcji, a będzie nią instrukcja warunkowa if. Instrukcja warunkowa if to nic innego jak po prostu konstrukcja programistyczna, dzięki której sterujemy wykonaniem programu. To znaczy, że na podstawie pewnego warunku możemy wykonać pewne instrukcje bądź nie wykonać pewnych instrukcji. W prostym przykładzie możemy zobrazować to w następujący sposób. Jeśli pewien warunek będzie spełniony, to wykonaj tę operację. W przeciwnym razie, jeśli warunek nie będzie spełniony, wykonaj inne operacje. Instrukcja warunkowa if oczywiście może być mniej lub bardziej rozbudowana, może zawierać jeden warunek oraz kilka warunków. Jednak w prostej formie możemy ją przedstawić następująco. Słówko kluczowe if, następnie podajemy warunek oraz instrukcje, które będą wykonane, jeśli warunek jest prawdziwy, słówko kluczowe else i instrukcje, które zostaną wykonane, jeśli warunek jest nieprawdziwy. Oczywiście instrukcję warunkową if najlepiej omówić na jakimś przykładzie, dlatego przechodzimy do IntelliJ IDEA i będziemy realizować zadanie. Na początek stwórzmy sobie zmienną o nazwie ocena i przypiszmy jej wartość pięć. Ta zmienna będzie symbolizowała nam ocenę, jaką możemy dostać z jakiegoś testu, a więc będziemy mogli mieć tu wartość jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. I teraz przyjmijmy, że chcemy wypisać w konsoli komunikat, który będzie informował na podstawie oceny, czy test został zdany, czy nie. Powiedzmy, że test będzie zdany powyżej oceny trzy, a więc ocena jeden i dwa oznacza test niezaliczony, ocena trzy, cztery i pięć oznacza test zaliczony. Tak więc przechodzimy do pracy. Rozpoczynamy pisanie naszej instrukcji warunkowej if. Zaczynamy od słówka kluczowego if, następnie w nawiasach podajemy warunek, a więc ocena. W przypadku, kiedy będzie większa bądź równa trzy, to wypiszmy komunikat test zdany. W przypadku zaś, kiedy ocena będzie mniejsza od trzy, czyli będzie to na przykład jeden albo dwa, to test będzie niezdany. A więc piszemy instrukcję else, otwieramy ciało instrukcji else i z wykorzystaniem funkcji system out println tworzymy komunikat test niezdany. Sprawdźmy teraz, czy wszystko zrobiliśmy poprawnie. A więc uruchommy nasz program.
I jak widzimy świetnie otrzymaliśmy komunikat test zdany. Mamy tutaj w ocenie przypisaną wartość pięć. Spróbujmy zatem przypisać wartość na przykład dwa. I uruchommy jeszcze raz program. Jak widzimy świetnie, test niezdany. A więc zgodnie z naszym warunkiem, jeśli ocena jest większa bądź równa trzy, to test zdany. Jeśli zaś ocena jest mniejsza od trójki, wówczas test jest niezdany. Dobrze, spróbujmy zatem sobie zrobić nieco trudniejsze zadanie. Rozważmy następujące zadanie. Wypisz modele samochodów w oparciu o podaną markę samochodu. Jeśli wpiszemy Mercedes, czyli jeśli naszym warunkiem będzie Mercedes, to chcemy zobaczyć modele samochodów Mercedesa, między innymi C L A, G L C i G L E. Jeśli podamy wartość Audi, to chcemy zobaczyć samochody marki Audi, takie jak A cztery, A pięć, A sześć. Jeśli zaś wpiszemy inne, to chcemy zobaczyć komunikat, że będą to inne marki samochodów. Zatem zabieramy się do pracy. Przede wszystkim na samym początku stwórzmy sobie zmienną, będzie to zmienna tekstowa, o nazwie marka samochodu i przypiszmy do niej na ten moment wartość Audi. Teraz zaczynamy naszą instrukcję warunkową if, oczywiście słówko kluczowe if, marka samochodu. Teraz dajemy funkcję equals. Funkcja equals to funkcja, która służy do porównywania wartości tekstowych, dokładnie obiektów. A więc jeśli chcemy porównać ze sobą dwa obiekty string, czyli chcemy porównać zmienną marka samochodu z jakąś tutaj podaną, to właśnie wykorzystamy funkcję equals. A więc tutaj na ten moment wpiszmy sobie Audi. Czyli jeśli marka samochodu equals, czyli będzie równa Audi, wówczas wypiszemy komunikat A cztery, czyli modele Audi A cztery, A pięć i A sześć. Czyli mamy zrealizowany warunek dotyczący Audi. Teraz kolejny warunek, czyli warunek Mercedes. A więc dajemy teraz instrukcję else if, czyli będzie to oznaczało, że w innym przypadku, jeśli marka samochodu równa się Mercedes, wówczas wypisz modele Mercedesa, takie jak C L A, G L A, G L C czy G L E. W innym przypadku, czyli to jest nasz trzeci warunek, jeśli będą inne marki samochodów, to możemy zapisać coś takiego, czyli else, to znaczy właśnie w innym wypadku wykonamy tęże instrukcję, czyli wypisanie na konsoli, że są to inne marki samochodów. Zatem zobaczmy, czy wszystko zrobiliśmy poprawnie. W przypadku, jeśli nasza zmienna równa się Audi, to powinniśmy wypisać właśnie ten komunikat, czyli modele samochodów Audi. Zobaczmy, czy wszystko zadziała poprawnie. Dobrze, podaliśmy tutaj wartość zmiennej Audi, czyli nasza zmienna marka samochodu równa się Audi, a więc wypisujemy ten komunikat. Jak widzimy, wszystko się zgadza. Zobaczmy teraz dla wartości Mercedes. Uruchommy program. Oczywiście udało nam się, otrzymaliśmy modele samochodu Mercedes, a więc dokładnie to, co zaprogramowaliśmy w tym warunku. I ostatni warunek jest to warunek ogólny, czyli wykona się on wtedy, kiedy wartość marki samochodu nie będzie równa ani Audi, ani Mercedes. Czyli na przykład jeśli damy tutaj sobie wartość Fiat, uruchommy i oczywiście dostaliśmy komunikat inne marki samochodów, a więc cała nasza instrukcja jest zbudowana poprawnie i działa dobrze. Warto również zaznaczyć, że instrukcji else if w takiej całej konstrukcji ifa może być wiele. Czyli na przykład jeśli byśmy tutaj mieli jeszcze kolejne marki samochodów, takie jak na przykład Toyota, Kia i tak dalej, no to tworzylibyśmy kolejne instrukcje else if. Na dzisiaj to wszystko. Poznaliśmy ogólnie instrukcję warunkową if. Na kolejnym odcinku zaś poznamy kolejną instrukcję warunkową, a będzie nią instrukcja switch. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.